Mr. Green, Mr. Green, where will he take you today?
Jest z nami zwycięzca.
Bad boys, bad boys, what you gonna do?
Właśnie, chciałem powiedzieć, że bardzo dobra wejściówka, gratuluję, masz styl. Ale chciałem się zapytać, komu trzeba zapłacić, żeby wreszcie z tobą porozmawiać?
Nie, ja wiesz, chętnie przyjmę jakąś kaskę, nie? No, możemy pogadać o tym. Nie, żartuję.
To jest jakiś lokalny celebryta czy bohater narodowy?
Wiadomo, że tutaj mam... No, ja jestem tutaj organizatorem tej gali, jako jedyna osoba tu się stąd biłem, więc ci ludzie jednak mnie znają i jestem tutaj niejako lokalnym bohaterem w tym sporcie, tak? I mega mnie to cieszy i bardzo jestem z tego zadowolony, więc musiałem tym ludziom poświęcić wiele czasu.
Jeden z lepszych pojedynków tego wieczoru, jeżeli nie najlepszy. Powiedz, czym Rafał tobie zaimponował?
No zaimponował mi, wiadomo, no spodziewałem się grapplingowego pojedynku z Rafałem, że będę musiał bronić te obalenia i gdzieś się starać, nie dać sprowadzać, a jednak Rafał postawił na stójkę. Widać było, że nie lekceważyłem go w tej stójce, starałem się schodzić z tej prawej ręki i mimo że dużo ciosów weszło, to pokazałem to, że mam twardą szczękę i gdzieś ten swój game plan uskuteczniałem. No i w trzeciej rundzie on się sprawdził. Ja staram się trzymać tempo do tej trzeciej rundy. No jakoś nie udało mi się to chyba pokazać, że jest dobrze.
Mówi się, że żeby zostać mistrzem, trzeba obronić pas przynajmniej raz. Dzisiaj miałeś pas burmistrza, nie powiem, że tylko, po prostu pas burmistrza. Jakie były powody, dla których nie broniłeś tego pasa dzisiaj?
Tak jak już mówiłem w kilku wywiadach, no tych powodów było sporo. Przede wszystkim to, że organizowałem tą galę i stwierdziłem, że nie przygotuję się, nie poświęcę tym przygotowaniom tyle czasu, ile bym chciał do obrony pasa, tak? No bo jednak te przygotowania gali zabierają ten czas i no musiałem ten czas na to poświęcić, więc niejako trzeba mnie zrozumieć. Kolejna sprawa, że to była moja czwarta walka z rzędu i w krótkim okresie czasu, więc też jakoś ten organizm jest trochę wymęczony po tym wszystkim. I też uważam, że mógłbym na wypoczętym organizmie więcej temu treningowi poświęcić. No i to też kolejny powód, a poza tym za blisko między wygraną pasa a obroną za krótko czasu, więc też się dogadałem z Mirkiem Oknińskim. On się zgodził, bo się fajnie dogadujemy, więc udało mi się to jakoś uzgodnić, jakoś tutaj pod stołem załatwić. <laughs>
Te efektowne backfisty plus kilka innych akcji to bardziej element chwili czy twój styl?
Znaczy ja staram się ogólnie walczyć nieprzewidywalnie. Na sparingach może robię tego trochę więcej, jakoś staram się jakichś wariackich technik używać. W walce staram się być bardziej dokładny, bardziej jakiś taki systematyczny, nie wariować aż tak bardzo, ale myślę, że z walką na walkę będę gdzieś się otwierał, no bo wiadomo, że to też jest trochę inna stawka i człowiek jest bardziej ostrożny i woli dokładniej zawalczyć niż tutaj gdzieś troszkę poluźnić sobie, bo naraża się jednak na kontry.
To był pojedynek typu krew za krew, tobie z nosa, twój rywal z kolei czoło, tak, gdzieś tam, no, okolice czoła.
Wszedł łokieć z backfista, więc rozcięcie.
Jakiś taki killing mode ci się wtedy włącza, jak widzisz krew?
Nie, ja jednak jestem takim zawodnikiem, wiadomo, widzę, że trafiłem, widzę, że gdzieś ten zawodnik dostał, no to się jednak trenuje, tak? No nie ma czegoś takiego, że o, no, halki jedziemy, no bo człowiek nie wytrzyma, jak tak na przykład tutaj Rafał, gdy go trafiłem, przetrzymał to w stójce, odszedłem, widać było, że troszkę gdzieś tam myśl przebiegła, poszedłem po nogi, obaliłem, usłyszałem narożnik, od razu poszedłem dosiad za plecy. No jednak trzeba myśleć, to nie jest jakaś walka na ulicy, to nie jest jakieś mordobicie na ustawkach, trzeba myśleć i staram się to robić w każdej walce. Chcę iść za walką, ale rozsądek jednak gra dużą rolę i w tej walce myślę, że pokazałem, że rozsądnie również walczę.
Pomimo końcówki ten pojedynek toczył się w większości w stójce, chociaż był jeden taki mniej chwalebny moment, kiedy prawie że sprowadziłeś Rafała, ale on się chwycił siatki. Czy to w jakiś sposób ciebie deprymowało wtedy?
Nie, nie, nie. Ja przygotowałem się na to, bo widziałem gdzieś jakieś urywki. Rafał tam się często chwytał siatki, nie to, żebym mu coś zarzucał, ale no, jakoś byłem przygotowany na to. Nie miałem w zamiarze jakoś za wszelką cenę sprowadzać, chciałem spróbować tego elementu, no i udało się, no wiadomo, to jest walka, trzeba walczyć dalej. Ja bym walczył dalej, nie wiem, przede wszystkim myślałem, że sędzia w ogóle to przerwał przez rozcięcie Rafała i że chciał go trochę zakleić. Nie zorientowałem się, że to chodziło o złapanie się siatki. Dopiero gdy odszedłem, tak spojrzałem, że koledzy mają, Sasza Lewicki ma pretensje do sędziego i dopiero to do mnie doszło, że chodziło o złapanie siatki. Nie mam żadnych pretensji, jakoś nie doszło to do mnie.
Pytaniem kończącym, czy dłużej teraz zagościsz w PLMMA, czy gdzieś poza organizacją, coś ciekawego się dla ciebie szykuje?
Nie no, w PLMMA jestem od początku i planuję póki co jeszcze się troszkę tutaj pobić, ale jeżeli jakaś super mega fajna propozycja wyjdzie, jakieś UFC, coś takiego fajnego, <laughs> nie no żartuję, tak, Mirek coś tam załatwi, to czemu nie?
Coś tam Mirek załatwi.
Jestem otwarty na propozycje, staram się nie zamykać, staram się jak Bruce Lee być jak woda <laughs> i myślę, że jeżeli coś fajnego wyjdzie, to na pewno się zgodzę pod warunkiem dobrych warunków, o, <laughs> masło maślane.
To w takim razie życzę ci w takim razie, żebyś tu jak najczęściej gości, bronił tego pasa jak najdłużej.
<laughs>
Gratuluję.
Dzięki wielkie portalowi MMA News.
Zgadza się.
MMA News. Oglądajcie powtórki walki na Orange Sporcie, w MMA News również.
Będą highlighty, tak.
Będą highlighty, bardzo fajna gala, myślę, że jest warto obejrzeć i dziękuję wszystkim, którzy wspierali mnie przy organizacji tej gali, mojej rodzinie, Dzikiemu Wschodowi z Białej Podlaskiej, Mirkowi Oknińskiemu, o cholera, wszystkim z Łodzi, gdzie byłem na obozie sparingowym, no nie wiem, kiemu jeszcze mogę podziękować, wszystkim, którzy mi pomogli w tej walce, dziękuję, to było dla was, dzięks.
Powodzenia.
Hej.